Anunnaki to teoria, która próbuje wyjaśnić pochodzenie rodzaju ludzkiego na Ziemi. W rzeczywistości teoria ta stwierdza, że rodzaj ludzki został stworzony przez obcych kosmitów, którzy przybyli na tę Ziemię i stworzyli ją z naszymi przodkami. Mówi się, że Anunnaki są istotami wyższymi, które mają wygląd podobny do reptilian. To potężne istoty, bogowie, przybywające na Ziemię, czyniąc sobie poddanymi nie tylko mieszkańców Ziemi, ale dominując w całym wszechświecie. Ich poziom rozwoju wywołuje paniczny strach. Mówi się, że gady przybierają postać ludzi, ale czasami można zobaczyć pewne ślady na ich ciałach, które wcale nie są ludzkie. Na tym nagraniu widać, jak Kiki Wyatt, znana w USA piosenkarka R&B i celebrytka, zaczyna wykonywać jakieś dziwne gesty twarzą. W pewnym momencie widać nawet, jak jej twarz się powiększa. Dziwne, prawda? Dr. Phil Show to amerykański program telewizyjny, do którego są zapraszani ludzie i w którym prowadzone są rozmowy o problemach z ich prawdziwego życia. W jednym z odcinków jeden z gości wyglądał co najmniej dziwnie. Widzicie te oczy? Na pewno nie wyglądają na ludzkie. Więcej, bardziej przypominają oczy gada. To słynne wideo pochodzi ze szczytu G20, które odbyło się w Osace w Japonii w 2019 roku. Film ten natychmiast stał się wiralem, a wszystko przez dziwne zdarzenie, do którego na nim doszło. Otóż w połowie spotkania prezydenckiego sekretarka prasowa Białego Domu zaczęła się w bardzo dziwny sposób zachowywać. Jeśli spojrzycie jej w oczy, od razu zauważycie dlaczego. Kolejnym z najbardziej znanych przypadków, które mogą potwierdzić istnienie reptilian na naszej planecie, jest ten film przedstawiający jednego z ochroniarzy Baracka Obamy. Na tym filmie możemy zobaczyć prezydenta w wywiadzie. W pewnym momencie jego ochroniarz wychodzi na scenę, co rejestruje kamera. Mężczyzna od razu rzuca się w oczy. Nie dość, że ma dziwny kształt czaszki, która na pewno nie jest ludzką, to na dodatek zaczyna się poruszać w taki sposób, że wydaje się, jakby jego ciało dostosowywało się do zmiany położenia. Czy to nie wygląda dziwnie?
Na koniec jedna z najpopularniejszych i najbardziej kontrowersyjnych teorii na temat gadów. Istnieje bowiem przekonanie, że królowa Elżbieta II w rzeczywistości jest gadem, a powodem tego kontrowersyjnego przekonania jest to, że istnieje wiele zdjęć i filmów przedstawiających królową wykonującą dziwne, nienaturalne gesty i postawy. Widzimy ją z czerwonymi dużymi oczami czy ze zniekształconymi źrenicami. Jak zapewne wiecie, istnieje wiele teorii spiskowych na temat królowej Elżbiety II. Jednym z nich jest m.in. to, że należy do elity iluminatów. Co o tym myślicie?